Tak się przedstawia, to tak się przedstawia, to tak się...
Z ludźmi z jakiejś pralni szanującej się blogerce przyda się sponsor
Chyba jest za ciemno, więc zaświecę światło, zanim dodam taki post. Jolo. Witam ponownie. No więc mamy światło, mamy fajną muzyczkę. Przepraszam za mój appearance, no ale cóż, fryzjerzy są pozamykani, więc nie mogłem iść obciąć moich baczków i zrobić nową stylizację. Ale nie o tym, nie o tym będzie mowa. Zakładam, że każdy z Was ma czyściutko w mieszkaniu na co dzień. Ale ta sytuacja, jaką mamy w kraju raju od kilku dni, sprawiła pewnie, że każdy posprzątał mieszkanie we wszystkich zakamarkach. Co uczyniłem też ja. Chciałem się pochwalić, <laughs> co znalazłem za szafą. Otóż znalazłem ten oto bagnet z drugiej wojny światowej. Pachnie olejem, bo zakonserwowałem go dziesięć lat temu, co by nie zardzewiał. Eee, tutaj pochwa trochę pochwa, troszeczkę się obiła. Kupiłem go w osiemdziesiątym szóstym roku na targu, jak szedłem do szkoły Techniczne Zakłady Naukowe. Ma on tutaj numer seryjny. Trochę może zardzewiał, ale znalazłem go, cieszę się i chciałem się tym czymś pochwalić. Drugą rzeczą, jaką znalazłem, był ten oto pasek parciany. Pasek urwał się od tej puszki. I chciałem zaznaczyć, ten odcinek nie jest dla dziewczynek. No i teraz tutaj powinienem pójść trochę w politykę, ponieważ P O, P O, P O. Z czym się teraz kojarzy P O? Kojarzy się z jakąś formacją polityczną. Nie znam się, nie wnikam. Ja gdy chodziłem do szkoły, miałem P O, czyli przysposobienie obronne. I uczyliśmy się na tych lekcjach między innymi zakładać to, co jest w tej puszce. Chłopcy, jako miłośnicy militariów, wiedzą, co tam jest. Dlatego ten odcinek nie jest dla dziewczynek. Pasek się urwał, ale puszkę można otworzyć. Mechanizm działa. Jest to puszka z drugiej wojny światowej, która była na wyposażeniu niemieckiej armii. No cóż, mundury mieli fajne, sprzęt też mieli fajny. Na szczęście przegrali wojnę, ale to są inne tematy. I w tej puszce mamy tutaj coś, co pasuje do obecnej sytuacji w naszym kraju raju.
Maseczka. Maseczka przeciwgazowa. Nie jest to oryginalna maska z drugiej wojny światowej. To jest zakupiona na targu. Niestety zagubiłem filtr. Filtr? Czy fil-, filter? Filtr. Zagubiłem. Jest trochę posklejana, trzeba byłoby ją talkiem zrobić od środka. Ale na lekcjach P O uczyliśmy się zakładać takie maski. I teraz tak, filmik ten nagrywam dla zgrywu, bo się nudzę. Nie mam tego całego, jak się to nazywa, bo go nie mam. Kwarantanny, jestem zdrowy. W czwartek idę do pracy. Mam trzy minuty do pracy, więc nie będę zakładał tej maski, ale na zakupy będzie twarzowa chyba. No i dla zgrywu założymy tą maseczkę. Pewnie będę ją zakładał niepoprawnie, no gdyż nie pamiętam. Pewnie miałem lufę z zakładania tej maseczki. Ale, co by się pośmiać, zakładamy maseczkę.
Słychać mnie jak Lorda Vadera. Pamiętajcie, pozostańcie po jasnej stronie mocy. Niech moc będzie z wami!